Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry wszystkim widzom kanału Układu Sił. Zapraszam na układ sił kropka p l, nowy numer, ten tajwański, gra o Tajwan. Jeżeli Państwo nie mają jeszcze nowego numeru u siebie, zachęcam, zapraszam do tego, żeby odwiedzić stronę i zakupić nowy magazyn, czyli Stosunki Międzynarodowe, Geopolityka, Dyplomacja. Zachęcam do subskrypcji i pozostania z Układem Sił na dłużej. Dzisiaj ze mną jest rusycysta z Uniwersytetu Szczecińskiego, Maciej, doktor Maciej Pieczyński, również Instytut Literatury i Nowych Mediów. Kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Odbyło się seminarium jeszcze niedawno na Uniwersytecie w Szczecinie. To było kwietniowe seminarium pod koniec na temat tego, co, jak wygląda ten rosyjski świat po inwazji, inwazji Rosji na Ukrainę. Może na początek jeszcze zadam pytanie. No, my, nam się wydaje, że bardzo często, że, że Rosję znamy, aczkolwiek rzeczywistość, jak też obserwuję dyskusje w, w mediach społecznościowych, również też materiały różnych analityków, to mam wrażenie, że z tą wiedzą na temat, cytuję, państwa agresora, czyli trochę historii Rosji, na temat kultury, języka, tego jak wygląda ta rosyjska dusza, no nie jest u nas zbyt dobrze.
Nie jest tym zbyt dobrze z tego względu, że bardzo często tak albo, znaczy popadamy ze skrajności w skrajność, albo postrzegamy Rosję wyłącznie przez pryzmat wydarzeń na froncie i postrzegamy ją wyłącznie jako, no jest oczywiście państwem agresorem, jakby ograniczamy się do tego, żeby lepiej o Rosji w ogóle nie mówić tak naprawdę. Staramy się usuwać z przestrzeni publicznej jakiekolwiek ślady kultury rosyjskiej, czy może nie z przestrzeni publicznej, ale kultury. No generalnie tak, jedna taka skrajność to jest właśnie ten stosunek do Rosji jako takiej, stosunek, który można podsumować takim oto stwierdzeniem, że każdy Rosjanin jest mordercą, czy też, że każdy Rosjanin jest współodpowiedzialny za zbrodnie Putina. To jest jedna skrajność. Druga skrajność jest taka, że uważamy, że to jest wojna wyłącznie Putina, a poza Putinem to są sami dobrzy Rosjanie, a Nawalny to święty człowiek był. Więc tego typu skrajność, z tego typu skrajnościami mamy do czynienia, a poza tym jest też pod względem takim merytorycznym, no, debata na temat Rosji wydaje się, że zdominowana jest jednak właśnie przez doniesienia z frontu. My się jako Polacy gremialnie zainteresowaliśmy Rosją, kiedy Rosja napadła na Ukrainę, ale zainteresowaliśmy się właśnie z, tak bardzo jednostronnie. I absolutnie nie mówię, że powinniśmy teraz zaczytywać się w dziełach Dostojewskiego, a już tym bardziej się nimi zachwycać. To znaczy myślę, że powinniśmy czytać, ale powinniśmy wyciągać konkretne wnioski. Więc ta debata wydawała się nam jako organizatorom Seminarium Rosja po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Organizatorom, rusycystom z Uniwersytetu Szczecińskiego wydawało się, że ta debata jest trochę za wąska, zbyt może powierzchowna i chcieliśmy tę debatę trochę urozmaicić i stąd właśnie no, oprócz tego, że był nasz głos, czyli wykładowców, ale również studentów Uniwersytetu Szczecińskiego, którzy bardziej teoretycznie się zajmują Rosją i zajmują się Rosją właśnie oczywiście tą po inwazji na Ukrainie, ale też szukając pewnego rodzaju różnych przyczyn, ale też uwarunkowań kulturowych, które tworzą, które sprawiły, że Rosja jest taka, a nie inna. No też zaprosiliśmy oczywiście ekspertów zajmujących się Wschodem na bieżąco, oczywiście komentujących sytuację na froncie, sytuację polityczną, ale takich dysponujących naprawdę szeroką i pogłębioną wiedzą na temat tego, co się dzieje w Rosji, dziennikarzy, reportażystów, no ale też twórców. Zaprosiliśmy ekspertów od historii, od polityki rosyjskiej i wydaje się, że wyszło bardzo ciekawie, nie chwaląc się <laughs> oczywiście, że potrzebne są tego typu, tego rodzaju płaszczyzny dyskusji na temat Rosji. Z jednej strony analityczne, akademickie, ale z drugiej strony takie, gdzie jednak jest też to oko praktyka, oko reportażysty, oko bieżącego komentatora, czyli łącząc te dwie perspektywy, perspektywę bieżącą, ale trochę pogłębioną, o w taką szerszą wiedzę na temat Rosji niż to, że Rosja napadła na Ukrainę i plus jeszcze akademickie spojrzenie na Rosję. Myślę, że taki właśnie, takie właśnie połączenie dało no, ciekawe efekty i, i, i pozwoliło może trochę lepiej właśnie zrozumieć Rosję. Tutaj znowu nawet to sformułowanie zrozumieć Rosję wydaje się kontrowersyjne, bo niektórzy twierdzą, że nie powinniśmy rozumieć w ogóle Rosji. Ja uważam, że powinniśmy, że przeciwnika geopolitycznego, czy też można powiedzieć nawet wroga, trzeba znać, a żeby znać, to trzeba <laughs> wiedzieć też coś więcej o jego języku, o kulturze, o literaturze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Jedna z prelekcji zaprzyjaźnionego doktora Michała Sadłowskiego na temat tych rządów jednoosobowych. My rozmawiamy też w momencie, kiedy następują przetasowania na Kremlu, bo i minister Szojgu, Patruszew, więc też dosyć wyjątkowy czas dla Rosji, dla tych rządów właśnie, dla administracji.
Tak, tylko że tak naprawdę to my do końca nie wiemy, co oznaczają, co oznaczają te wszystkie zmiany. Tak naprawdę też no nie można mówić o jakiejś wielkiej czystce, no z tego względu, że jeśli chodzi o Patruszewa, nie wiadomo jeszcze, jakie stanowisko zajmie, ale nie wiadomo, jak to dalej będzie w jego przypadku personalnym. Natomiast Szojgu został sekretarzem Rady Bezpieczeństwa, więc też Ciężko mówić tutaj o jakiejś czystce. Z drugiej strony można też spekulować, na ile właśnie tutaj były wicepremier do spraw gospodarczych Andrzej Biełousow został nowym ministrem obrony. Tutaj się różnie, różne spekulacje pojawiają na ten temat. To znaczy z jednej strony, że chodzi powiedzmy o takie sprzężenie gospodarki z armią w, w wojnie na Ukrainie, żeby z Ukrainą, żeby jednak połączyć te dwie sfery i żeby bardziej globalnie do tematu podejść. Może też o to, żeby jakby lepiej wyglądała sprawa zamówień, sprawa ta ekonomiczna strona, ekonomiczne zaplecze armii rosyjskiej. Więc no poza tym o, znaczy o dymisji Szojgu mówiło się już od, od dawna tak naprawdę, że obwiniano go o to, że o niepowodzenie na froncie wojny z Ukrainą. Co do Biełousowa, to też jest taka ciekawostka. Z jednej strony to jest człowiek, który zna się na gospodarce, no co jest istotne, bo na wojnie oprócz armat potrzebne są też pieniądze, za które można te armaty kupić, już tak mówiąc bardzo obrazowo, ale to jest no z reguły ekonomiści, czy powiedzmy eksperci od, od gospodarki na Kremlu to są ludzie uważani za technokratów, za takich liberałów. Akurat Biełousow jest jastrzębiem i pod względem czysto militarnym, czy też politycznym, i pod względem gospodarczym, bo jest zwolennikiem raczej gospodarki bardziej planowanej niż, czy czegoś zbliżonego do gospodarki planowanej, interwencjonizmu państwowego, a nie wolnego rynku. No ale zobaczymy, zobaczymy też, jakie efekty będą miały te przetasowania. No najważniejsze przetasowanie, znaczy najważniejsza kwestia kadrowa wciąż pozostaje bez zmian. Putin wielokrotnie już umierał po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wydaje się, że niestety wciąż jest w dobrej formie, a to jest najważniejsza kwestia kadrowa w Rosji.
Tak, dzisiaj naszym głównym tematem rozmowy jest również temat białoruski. Tam również dyktator, tak nie wiem, czy to tak słuszne, słusznie nazwać, Łukaszenko w doskonałej formie, w dobrej formie?
No nic nie wskazuje na to, żeby umierał, żeby był na łożu śmierci. Tutaj myślę, że jeszcze trochę, że jeszcze trochę porządzi. Z pewnością dla Rosji, no powiedzmy tak, no, no, no my nie wiemy, tak? No, no nie ma, nie ma takich przesłanek, żeby mówić o tym, że Łukaszenka zostanie kimś zastąpiony. No jeśli zostanie kimś zastąpiony, to być może kimś bardziej prorosyjskim. Tylko że to też byłoby z pewnością dla Rosji ryzykowne, bo jednak Łukaszenka jest lojalnym wobec Putina politykiem. Czasami wierzga, mówiąc kolokwialnie, czasami kombinuje, również mówiąc kolokwialnie, no ale już ta jego słynna polityka wielowektorowa odeszła do lamusa, czyli to, co było jeszcze przed dwudziestym czwartym lutego, kiedy Łukaszenka próbował gdzieś tam lawirować, kusić Zachód, tylko że też no, nie miejmy złudzeń, że Łukaszenka To jest człowiek Putina, to jest człowiek, który absolutnie, tak jak wydaje mi się, że coraz częściej niestety na obrzeżach polskiej debaty pojawiają się takie głosy, może nie prołukaszenkowskie, tylko taka cicha, nieśmiała, czasami nawet bardziej śmiała opinia na temat Łukaszenki, że to jest jakiś mąż stanu, że Białoruś jest w pewnym sensie, prowadzi suwerenną politykę, co jest nie do końca prawdą.
Mhm.
No, z tego względu Białoruś generalnie nawet kulturowo, tak ideologicznie, politycznie, to jest państwo postsowieckie nawet bardziej niż Rosja. No przecież Dniem Niepodległości, Świętem Niepodległości dla Białorusi jest rocznica wyzwolenia Mińska przez Armię Czerwoną w czasie Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czyli drugiej wojny światowej.
Mhm.
Białoruś jest bardziej prosowiecka niż Rosja i to jest zasługa Łukaszenki, bo to Łukaszenka w tę stronę skręcił, gdy został prezydentem w, w latach dziewięćdziesiątych, więc no nie można mówić o jakiejś, nie, znaczy nie można się łudzić, że Łukaszenka, że Łukaszenka powiedzmy skręci geopolitycznie w stronę Zachodu. Są inne kwestie, to, że, o czym pisał Zbigniew Parafianowicz w swojej książce Polska na wojnie, że Łukaszenka e, prawdopodobnie sondował możliwość na początku wojny, na początku inwazji na Ukrainę, sondował możliwość ucieczki z Białorusi przez Polskę, ale to jest powiedzmy chodziło o jego osobiste bezpieczeństwo. Znaczy on jest na pewno człowiekiem sprytnym, co byśmy tutaj nie mówili w Polsce, on ma dosyć złą prasę, uważany za takiego prostaczka, niesłusznie. To jest bardzo sprytny, jednak mimo wszystko mądry polityk, oczywiście dyktator krwawy i człowiek absolutnie niegodzien zaufania, ale to jest sprytny polityk, który o własne bezpieczeństwo zadba, jeśli trzeba będzie, natomiast nie ma co się łudzić, że on spróbuje się w jakikolwiek sposób oderwać od Rosji. Alternatywa dla niego no, może być jeszcze bardziej prorosyjski polityk, tylko że to zmiana na tym stanowisku się za bardzo Rosji też nie opłaca. Łukaszenka jest jaki jest, no ale jest znany, jest wypróbowany, no jest sterowalny mimo wszystko. Putin też się nauczył współpracy z nim. Łukaszenka też już dawno się pożegnał z tymi myślami, z tymi powiedzmy ambicjami, które miał jeszcze pod koniec lat dziewięćdziesiątych, zanim Putin doszedł do władzy, kiedy powstawał ten Związek Rosji i Białorusi. Łukaszenka wtedy prawdopodobnie chciał stanąć na czele państwa rosyjsko-białoruskiego, patrząc na to, w jakiej kondycji fizycznej i nie tylko fizycznej jest Borys Jelcyn, ale gdy przyszedł Putin do władzy, to Łukaszenka już tak naprawdę pogodził się z tym, że no, może próbować wyciągać więcej pieniędzy z Rosji, może próbować flirtować z Zachodem, żeby podbijać swoją pozycję negocjacyjną, no ale nic więcej.
Mhm. Co, jak interpretować te wieści, kiedy pojawiają się w mediach i też na temat chociażby tego, tych ćwiczeń, ćwiczeń manewrów z taktyczną bronią jądrową. Łukaszenka jeszcze w, w czerwcu ubiegłego roku przekonywał, że Rosja rozmieściła, znaczy Putin raczej sugerował, rozmieściła na Białorusi broń jądrową. Jak odnosić się do tego typu wieści?
No to jest straszenie Zachodu, to jest liczenie na to, że pewne kręgi na Zachodzie stwierdzą, że Pols-, że właśnie, czy, czy, czy to w Polsce, czy na Zachodzie stwierdzą, że nie opłaca się popierać Ukrainy, że to jest zbyt duże ryzyko. Tak więc to jest straszenie. Nie wydaje się, żeby Rosja, czy tym bardziej Białoruś miała użyć taktycznej, no nie mówiąc już o strategicznej broni jądrowej przeciwko Ukrainie czy przeciwko Zachodowi, bo to byłoby już ostateczność. To jest jakby ostatni as w rękawie. As w rękawie, który pozostaje asem, dopóki nie zostaje użyty. Paradoksalnie, bo no po pierwsze jednak Rosją rządzą oligarchowie, ale państwowi oligarchowie, to znaczy mówiło się o tym, że Putin spacyfikował oligarchów, że przejął od nich władzę, ale tak naprawdę dalej elity kremlowskie są złożone z oligarchów, tylko że to są się państwowi oligarchowie, którzy pozostają w kieszeni Putina, ale którzy jednocześnie chcą zarabiać pieniądze, a eskalacja wojny w tę stronę, użycie broni jądrowej, no to byłby problem już nie tylko z zachodnimi, ale być może ze wschodnimi partnerami, którzy raczej, raczej nie byliby zainteresowani tego typu eskalacją. Poza tym no, to jest ogromne ryzyko, ogromne ryzyko również dla samej Rosji, dla Białorusi. Więc po pierwsze wydaje się, że zanim Putin by nacisnął ten guzik, to zostałby przed tym brutalnie powstrzymany. No a po drugie myślę, że sam Putin tego nie zamierza robić, zamierza straszyć i ten strach na, też na niektórych działa. Poza tym same te doniesienia o tym, że ta broń jest już na Białorusi, w domyśle jest bliżej, bliżej Zachodu, bliżej Polski, bliżej Ukrainy, nie tylko Rosja, ale i Białoruś, to jest też taka eskalacja, to jest też takie budowanie napięcia, rozszerzanie tej narracji i, i, i mówię, że to już nie tylko Rosja, ale też Białoruś i że generalnie Zachód musi się bać. Także no przede wszystkim jest to, atomo, to wymach, wymachiwanie atomową szabelką, które w Rosji trwa no, dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku, albo w zasadzie od momentu, w którym Zachód się tak bardzo mocno zaangażował w wojnę po stronie Ukrainy. Wydaje mi się, że jednak jest to, oczywiście mogę się mylić, może się okazać, że jednak Putin oszaleje i elity kremlowskie oszaleją i użyją taktycznej broni jądrowej na Ukrainie, ale wydaje się to mało prawdopodobne.
Mhm. Mhm. W związku z sytuacją też na froncie, takim patem, ale teraz Rosja zdaje się, że przejmuje w jakiś sposób inicjatywę w związku również z brakiem amunicji i tutaj potrzebami Ukrainy, raczej Tymi potrzebami, na które świat Zachodu i też my jako Europa odpowiadamy zbyt wolno. Spodziewasz się jakiegoś, jakiejś formy nowego, nowego zaangażowania Białorusi w to, co się dzieje? Bo wydawać by się mogło, że Łukaszenko oczywiście od jakiegoś, od samego właściwie początku skutecznie, oczywiście wojska rosyjskie korzystają z terenu Białorusi, ale tutaj zwinnie no, nie chce wmanewrować raczej w konflikt toczący się właśnie na Ukrainie państwa białoruskiego.
Mhm. Tutaj są dwie teorie i każda z nich jest prawdopodobna. To znaczy pierwsza teoria jest taka, że Łukaszenka od samego początku dzielnie bronił się przed tym, żeby zaangażować się na Ukrainie i tak naprawdę Putin powiedział, musisz zaatakować Ukrainę. Łukaszenka nie, nie mogę, dlatego że nie, nie chcę się w to mieszać. Udostępnię tobie terytorium. To jest jakby pierwsza teoria. Tak? Druga teoria jest taka, że Putin w ogóle nie potrzebuje zaangażowania Białorusi na Ukrainie, znaczy nie potrzebuje bezpośredniego zaangażowania się Białorusi na Ukrainie. Potrzebuje mieć Białoruś jako po pierwsze straszak, że może być jeszcze gorzej, możemy znów zaatakować z terytorium Białorusi, po pierwsze, a po drugie może również Białoruś swoimi siłami zaatakować Ukrainę, więc to jest taki straszak, który też może działać, no, wzmacniać pozycję negocjacyjną potencjalną Moskwy z, w relacjach z Zachodem i z Kijowem. To tak, jeśli chodzi o tę pierwszą opcję, gdyby ona była prawdą, czyli to, że Łukaszenka się broni rękami i nogami, żeby tylko nie wziąć udziału w wojnie na Ukrainie bezpośrednio, no to też sam Łukaszenka, w ogóle propaganda łukaszenkowska, oficjalna państwowa propaganda białoruska tym powtarza te frazesy w zasadzie od początku inwazji na Ukrainę, że my nie chcemy brać bezpośredniego udziału w specoperacji. My oczywiście popieramy cele, bo Rosja to jest nasz sojusznik, my rozumiemy, że trzeba oczyścić Ukrainę z nazistów, to oczywiście mówią propagandzi, propagandziści łukaszenkowscy, natomiast Białorusini są narodem pokojowo nastawionym, my nie mamy zamiaru w tym bezpośrednio uczestniczyć, absolutnie tego nie zrobimy, więc Łukaszenka, znaczy z jednej strony rzeczywiście Łukaszenka, gdyby wszedł do wojny, gdyby kazał Białorusinom zabijać Ukraińców, no to ta cała propaganda zostałaby wrzucona do kosza, okazałoby się, że te obietnice dane narodowi białoruskiemu, białoruskiemu są nieważne. No teoretycznie mówimy o dyktatorze, który może wszystko, ale dyktator też musi patrzeć na nastroje społeczne. Jeśli on cały czas obiecuje, dyktator mówi też to, często to, co ludzie chcą usłyszeć. No skoro mówi, jesteśmy pokojowo nastawieni, nie wejdziemy na Ukrainę, to znaczy, że liczy się z tym, że Białorusini nie chcą wchodzić na Ukrainę i że ich wejście na Ukrainę mogłoby być dla niego kłopotliwe. Znaczy wtedy, wtedy Białorusini mogliby się jednak troszeczkę zbuntować, albo nawet nie troszeczkę, mógłby powstać chaos, który mógłby potencjalnie zatrząść tronem Łukaszenki i, i nie wiadomo, co by się wtedy wydarzyło. A może Rosjanie wtedy by stwierdzili, że Łukaszenka nie radzi sobie z sytuacją i trzeba szybko tutaj jakiegoś komisarza, trzeba szybko jakiegoś oficera z Rosji przysłać, który zaprowadzi porządek z tymi zbuntowanymi Białorusinami. Mogłoby być bardzo bardzo różnie. Ale jeszcze wracając generalnie do ogólnej tezy, tak, o tym, że Łukaszenka broni się rękami i nogami i że on nie chce uczestniczyć. No, wydaje mi się, że przez dwa lata nie mógłby tak zwodzić Putina, tak? Gdyby to było tak, że powiedzmy od samego początku Putin chciał go wciągnąć do, wciągnąć do wojny, Łukaszenka mógłby różnymi takimi kruczkami, różnymi takimi kombinacjami starać się przeciągać swoje wejście do wojny, ale nie udałoby mu się to zapewne przez dwa lata. Wiemy o tym, że prawdopodobnie w pierwszej fazie wojny Białorusini wycofali wojska z tego styku granic Białorusi, Polski i Ukrainy, co pozwoliło Ukraińcom przegrupować siły pod Kijów. No i to był taki drobny gest, na który jeszcze stać Łukaszenkę, powiedzmy. No ale żeby przeciągać swoje wejście do wojny, to już ciężko. No zobaczymy, no wszystko jest tak naprawdę w pewnym sensie możliwe. Nie wiemy nic o tym, żeby były jakieś zgrupowania wojsk białoruskich gotowe do ataku przy granicy z Ukrainą. No ale sytuacja jest dynamiczna. Wydaje się jednak, że to jest tak, że jeśli by Łukaszenka nie chciał wejść do wojny, to ten jego opór nie trwałby za długo, nie trwałby na pewno dwa lata, trwałby raczej dużo krócej, ale bardzo prawdopodobne jest, moim zdaniem jednak bardziej prawdopodobna jest ta wersja, zgodnie z którą Putin od początku, aż do być może teraz, nie chciał za bardzo wciągać Białorusi bezpośrednio do wojny. A dlaczego? No dlatego, że Białoruś jest takim jego, powiedzmy, taką rezerwą i też takim straszakiem, że zawsze może powiedzieć, że będzie gorzej, że może jednak Białoruś wziąć udział w tej wojnie, a poza tym jest taką sferą półneutralną, czyli gdyby, no przecież rozmowy pokojowe toczyły się na Białorusi, no były też porozumienia mińskie w Mińsku, jak wiadomo, i być może też Białoruś, która utrzymuje jakieś tam kontakty z Ukrainą, z Kijowem, też może być tutaj, powiedzmy, miejscem ewentualnie jakichś dalszych rozmów, czy to pokojowych, czy to negocjacji. I, i dobrze jest jednak mieć takiego Łukaszenkę, taką Białoruś, która nie jest do końca zaangażowana w wojnę i może być takim jakby zastępnikiem dla Rosji, może być takim tym miejscem półneutralnym, które pozwoli pewne sprawy załatwić Rosji, pewne sprawy, których Rosja już załatwić nie może, bo jest nazbyt skompromitowana, nazbyt zaangażowana w tę wojnę.
Mhm. No, teraz oczywiście temat białoruski pojawia się w polskiej przestrzeni publicznej z uwagi na sędziego Szmydta. Czy tutaj białoruskie władze już narracyjnie wykorzystują obecność sędziego, polskiego sędziego na terytorium?
Tak, oczywiście to jest dla Mińska prezent propagandowy, to jest grubsza ryba niż Emil Czeczko. Zdecydowanie człowiek, który miał prawdopodobnie, znaczy no miał dostęp do informacji niejawnych poważny urzędnik państwowy. Poza tym też tyle to jest taki plus propagandowy dla Mińska, już abstrahując od samych kwestii wywiadowczych, tego, do czego miał dostęp i co mógłby ujawnić, jak zaszkodzić konkretnie państwu polskiemu, to czysto narracyjnie Tomasza Szmydta można powiązać i z Platformą, i z PiS-em, więc teraz Polacy zamiast dyskutować o tym, jak nie dopuścić do tego, żeby, żeby później, żeby takie sytuacje się nie wydarzały częściej, jak zabezpieczyć się kontrwywiadowczo, to Polacy się kłócą, czy jest Szmydt, pisowski czy platformerski. Tak jak kłócili się kiedyś o to, czy wpuszczać imigrantów z Białorusi, czy, czy, czy nie, znaczy z Bliskiego Wschodu, ale, ale trafiających do Polski przez granicę z Białorusią. No a poza tym oczywiście Tomasz Szmydt, który umie się ładniej wypowiadać zdecydowanie niż prosty starszy szeregowy Emil Czeczko, już udziela wywiadów i rosyjskim, i białoruskim mediom, w których opowiada, jak to w Polsce nie ma wolności słowa, jak to jest łamana demokracja. No ciekawe, czy, czy, czy ktoś o takich poglądach równie antypaństwowych jak Tomasz Szmydt w przypadku Rosji czy Białorusi miał, miałby rację bytu, mógłby się tak wypowiadać. No ale to jest jakby na marginesie. Chodzi o to, że to te też pod względem propagandowym powiedzmy tak, Łukaszenka może powiedzieć, popatrzcie, nie tylko nasi uciekają z Białorusi do Polski, ale również Polacy uciekają na Białoruś, no bo w Polsce jest źle, w Polsce jest, jest łamana demokracja, no więc uciekają na Białoruś i być może będzie więcej takich, takich przypadków. I to jest propaganda na użytek wewnętrzny białoruski, no bo można powiedzieć, że nie jest u nas tak źle, jest u nas chyba dosyć dobrze, skoro aż skoro nawet polski sędzia ucieka na Białoruś i tam się czuje prześladowany, czyli u nas jest wspaniale. Tak, ale również na użytek zewnętrzny, bo sędzia Szmydt, tak jak kiedyś Emil Czeczko, może gdzieś tam oczerniać Polskę na arenie międzynarodowej, próbować przynajmniej, tak, forsować taką narrację antypolską, która gdzieś tam w niektóre kręgi, do niektórych kręgów może dotrzeć. Czy może być nawet właśnie używany w tej wojnie polsko-polskiej jako pałka na jedną albo na drugą stronę politycznej barykady.
Spodziewasz się, że pan sędzia może postawić nogę na rosyjskiej ziemi?
Czy że może do Rosji wyjechać?
Może, może nawet odwiedzi Moskwę.
Tak, no dlaczego, dlaczego by nie?
Tak, wiem o tym też, że już zresztą śmiale dosyć udziela rosyjskim również mediom wywiadu. Czy
Tak, u Sołowiowa już wystąpił, także u najważniejszego propagandysty rosyjskiego.
tak, tak jest. Nie zachęcam do oglądania tych rozmów. Można gdzieś, no ale to, drodzy Państwo, myślę, że też na wielu kanałach są też i pewne analizy tego, co się dzieje.
Tak.
Czy to jest jakaś część czegoś większego. Dużo, wielu ekspertów mówi o tym, że w związku z tą rosyjską jakąś ofensywą, wzmożeniem na froncie szykuje się również coś nieco więcej, jakieś zagrożenie hybrydowe w stosunku do, do państw europejskich, granica z Finlandią, granica z Polską, wojna informacyjna, wydarzenia, które w pewien sposób będą budziły niepokój, może element właśnie gry informacyjnej, ta również sytuacja z sędzią Szmydtem.
Ta wojna informacyjna, ona toczy się cały czas. Tutaj no, mogą, może się zmieniać natężenie, ale generalnie cały czas toczy się wojna informacyjna. Te zagrożenia hybrydowe no, cały czas są jakieś próby przekraczania granicy polsko-białoruskiej. Oczywiście to nie ma absolutnie żadnego porównania do tego, co, co było latem i jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niemniej no, to zagrożenie hybrydowe. My jesteśmy, znaczy nie powiedziałbym, że jesteśmy na wojnie generalnie z Rosją i Białorusią, ale na wojnie takiej hybrydowej, informacyjnej z Rosją i Białorusią, no niestety, niestety jesteśmy. Jesteśmy atakowani z powodu pomocy Ukrainie i to się nie, i to się nie zmieni w najbliższym czasie. Nie wydaje mi się, że było jakieś ogromne natężenie w najbliższym czasie. Zresztą też to przede wszystkim to cały czas się toczy. Cały czas są próby przekraczania granicy, jeśli chodzi o Finlandię, jeśli chodzi o Polskę, cały czas jest dezinformacja, cały czas jest propaganda. Zobaczymy też, czy, czy, czy Tomasz Szmydt jest, jest ostatnim, który przekroczy granicę. No zresztą też będzie eksploatowany cały czas. No niestety ja dostrzegam gdzieś tam na obrzeżach polskiego internetu głosy poparcia dla sędziego, sędziego, dla Tomasza, dla Tomasza Szmydta. Tak? No mamy też nastroje coraz bardziej antyukraińskie w Polsce. Coraz bardziej jesteśmy, z, no ja widzę też po mediach społecznościowych, widzę po nastawieniu ludzi. Krytyka Rosji coraz częściej niestety budzi jakiś sprzeciw, a krytyka Ukrainy jest absolutnie zrozumiała. Jest mniej kontrowersyjna, także na tym polu też może dochodzić do różnych akcji dezinformacyjnych, akcji propagandowych. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie, ale cały czas jesteśmy w, w trakcie tej wojny propagandowej z Rosją i tutaj jeszcze może nawiążę do sytuacji właśnie w relacjach polsko-ukraińskich, bo nam się czasami wydaje, i to też jest takie negatywne zjawisko, które obserwuję od jakiegoś czasu, no trzeba krytykować Ukrainę, bo jest absolutnie za co, ale nam się czasami wydaje, czy niektórym powiedzmy przedstawicielom tych obrzeży debaty w Polsce, że z Ukrainą mamy oczywiście problem o historię i tak dalej, i tak dalej, i że tak po cichu nawet nie to, że kibicuje, kibicują niektórzy, tylko stwierdzają, że no dobrze, no imperialna zła Rosja walczy z banderowską złą Ukrainą. I, i Rosji chodzi tylko o Ukrainę, a nie o Polskę i my możemy stać z boku. Tylko że to też chciałbym zauważyć, że w rosyjskiej propagandzie, ale również białoruskiej, to się pojawia bardzo często taka narracja o Polsce, która jest imperialna. Znaczy wydaje się, że nawet rosyjska propaganda jest bardziej antypolska niż antyukraińska. I podobnie białoruska propaganda jest bardziej antypolska niż antyukraińska. Dlatego, że się mówi, że Ukraińcy są nasi bracia, których my wyzwalamy od złych nazistów, ale Polacy to jest prawdziwe zło, dlatego że Polacy są imperialiści, którzy chcą odzyskać Grodno w przypadku, w przypadku Białorusi, Lwów w przypadku Polski. I ta narracja ciągle powtarza aż do znudzenia. Czyli my w oczach propagandy rosyjskiej jesteśmy imperialistami, którzy nie chcą pomagać Polsce, którzy nie chcą pomagać Ukrainie, ani nie chcą też pomagać opozycji antyłukaszenkowskiej na Białorusi, tylko tak naprawdę chcą wykorzystać obecną sytuację do tego, żeby odzyskać Kresy Wschodnie, co jest oczywiście absolutną bujdą, absolutną bzdurą. Na szczęście ludzi tak myślących w Polsce jest bardzo, bardzo niewielu. No ale Rosja cały czas o tym, mówiąc kolokwialnie, trąbi i Białoruś również.
Tak, drodzy Państwo, zachęcam do tego, żeby obserwować Macieja na X Twitterze, jeżeli chcą Państwo na bieżąco czytać informacje, analizy Rosja, Białoruś, szeroko pojęty Wschód. Może spotkamy się następnym razem, porozmawiamy sobie może też o tych kwestiach społecznych dotyczących Białorusi. Dzisiaj nieco szerokie spektrum tematu, umówiliśmy się trochę na białorusko-rosyjskie, ale, ale wyszło nam nieco, nieco szerzej. Bardzo dziękuję Macieju za poświęcony czas. Państwu dziękuję za odsłuchanie dzisiejszej rozmowy.
Dziękuję bardzo.